I pierwszym doświadczeniem będzie takie, które na eliminacjach cieszyło się największą popularnością, czyli zielony wulkan.
Zielony wulkan, proszę Państwa.
Octowego i doleję do niego zielonego barwnika, którym będzie roztwór zieleni.
Ja się przesunę, bo się boję, Miłosz. Nie wybuchniemy? Mówi, że nie. Mamy ocet, mamy zieleń malachitową, tak? Dobrze słyszałam? Chemik tu miesza, proszę Państwa, miesza. Piękny kolor nam tu wyszedł. Taką mogłabym mieć bluzkę. Fantastyczną.
Dodam wodorowęglan sodu.
Wodorowęglan sodu, są takie substancje, proszę Państwa.
I uwaga, co się teraz będzie działo.
To ja się już odsunę teraz na pewno. Uwaga, wodorowęglan sodu. I proszę Państwa, uwaga, co się będzie teraz działo. Brawo! Jest i wulkan! Pomieszał, pomieszał, coś wsypał, coś dolał, proszę Państwa, i taki piękny efekt otrzymał Miłosz. Świetnie. Trzeba wiedzieć, co z czym pomieszać, żeby taki fantastyczny wulkan zrobić. To nie jest takie proste, bo ja bym nie miała pojęcia, co tu, co tu, gdzie połączyć z czym.